No akurat ukazała się jedna z informacji, to akurat generalnie, że Rada Drużyny przyszła ze mną i spotkała się, żeby zabrać opaskę Robertowi. Powiedziałem, że takiego miejsca nie było i sam rozmawiałem z Łukaszem Olkowiczem, któremu przekazałem informację, bo do niego dzwoniłem, że takiej informacji nie miała miejsca. Łukasz to napisał gdzieś na Twitterze, a jeżeli chodzi o to, to Polski Związek Piłki Nożnej też wydał takie oświadczenie, że czegoś takiego nie miało miejsca i to po to przyszli zawodnicy i na ten temat rozmawialiśmy.
Na ten temat, to znaczy oni też prosili, żeby to wyprostować, czy przyszli podziękować, że PZPN wydał ten komunikat?
No przyszli przed komunikatem, no także to jeszcze raz, jak pan słyszał, no to dzwoniłem do Łukasza Olkowicza w tym czasie. Wcześniej trochę i powiedziałem, że taka informacja się ukazała. Później z zawodnikami rozmawiałem i taka informacja się ukazała, że nie ma to nic wspólnego z takim czymś, że coś takiego miało miejsce. A wydaje mi się, że lepiej, że Polski Związek Piłki Nożnej taką wydaje takie oświadczenie, niż wydaje ktoś z boku, kto jest. Generalnie bardzo dużo jest plotek i bardzo dużo opinii i tak to bywa. Trzeba po prostu umieć z tym żyć.